Cześć. Słuchajcie, mam tutaj zdrapki. Wow. Do wygrania jest pół miliona złotych, czyli pięćset tysięcy. No zobaczymy, ile uda mi się wydrapać. Widzę, że schemat jest taki sam jak w większości zdrapek, czyli tutaj mamy wygrywające liczby. Mamy trzydzieści trzy, trzynaście, pięćdziesiąt dziewięć, czternaście i czterdzieści siedem. No i sprawdźmy, czy gdzieś taka liczba się nam przytrafi. Tu jest czterdzieści osiem, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt sześć. Niestety to żadna z tych liczb nie jest wygrywająca. trzydzieści, trzydzieści pięć. Nie, bo trzydzieści dwa byłoby. dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy i pięćdziesiąt pięć. Tutaj z kolei również nie mamy nic, co dałoby nam jakąkolwiek wygraną. No i mamy jeszcze dwa rządy, dwa rzędy banknotów. szesnaście, czterdzieści jeden, dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć, jedenaście i trzydzieści trzy. I tutaj ostatnia szansa. Niestety nic nie wygraliśmy w tej, w tej zdrapce. Wam życzę więcej szczęścia.